Miniona noc była prawdziwym testem dla służb ratunkowych, które mierzyły się z powodziami na Polską. Sytuacja jest krytyczna. Do zalanego Kłodzka udał się Donald Tusk, by ocenić szkody i ogłosić plan rządu. Potwierdził najgorsze. Wszyscy mieli nadzieję, że do tego nie dojdzie. Jesteśmy świadkami diametralnej zmiany pogodowej, która nadciągnęła nad nasz kraj w ostatnich dniach. Po fali upałów doszło do dużego spadku temperatury i fali ulewnych deszczów, które doprowadził do ogromnych zniszczeń. Ubiegła noc była prawdziwym horrorem dla mieszkańców Dolnego Śląska. Zalane są fragmenty Lądka, Zdroju, Stronia Śląskiego, Bystrzycy i innych mniejszych miejscowości w gminie Kłodzko. Władze wielu miast ogłosiły już alarm przeciwpowodziowy. Na ulicach znalazły się służby ratunkowe, które zmagają się z uszkodzeniami po zalaniu. Sytuacja jest na tyle poważna, że do Kłodzka przyjechał premier Polski, Donald Tusk, zwrócił się do mieszkańców dosięgniętych kataklizmem. Sprawdził się najczarniejszy scenariusz. Polityk potwierdził zasmucające informacje. W mediach społecznościowych nie trudno znaleźć zdjęcia i nagrania ukazujące ogrom zniszczeń, do których doprowadziły ostatnie ulewy. Całe ulice stoją w wodzie, a to dopiero początek deszczów, które nadciągają nad Polskę. Donald Tusk mówi o angażowaniu sił powietrznych w pomoc najbardziej zagrożonym terenom. Mobilizujemy śmigłowce, do Wrocławia dociera pierwszy Black Hawk, będzie wyposażony w możliwości ratownictwa. Do dyspozycji będą też śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego, mówił. Premier apelował do mieszkańców zalanych terenów o ewakuację. Najbliższe dni mogą przynieść kolejną falę zniszczeń. Otrzymałem informację, że przed chwilą udało się przywrócić możliwość transportu kołowego do Ustronia. Tam była dość duża akcja ewakuacyjna. Ludzie przenieśli się w bezpieczne części miasta. Powtarzają się te sytuacje niestety, w których mieszkańcy lekceważą stopień założenia i odmawiają ewakuacja. Chcę powtórzyć apel, by wykonywać rekomendacje strażaków. Z tej ewakuacji warto skorzystać, bo może się zdarzyć coś, co tę ewakuację utrudni, dodał. Zdarzenia w nocy z czternastego na piętnastego września już są porównywane do kataklizmu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Powodzie, które przeszły wtedy po południowej i zachodniej części kraju, zostały nazwane powodzią tysiąclecia. W ciągu miesiąca wylały wody wielu rzek, a zniszczenia szacowane były na około trzy przecinek pięć miliarda dolarów. Największą katastrofą była jednak śmierć ludzi. W powodzi zginęło pięćdziesiąt sześć osób. Niestety dramatyczny schemat powtórzył się i tym razem. Donald Tusk zawiadomił o pierwszej ofierze ulewy. Śmierć wyniknęła wskutek utonięcia. Mamy pierwszy potwierdzony zgon przez utonięcie w powiecie kłodzkim, przekazał szef rządu. Źródło: Fakt.